Was w nowej serii Prawdziwe Życie. Powitajcie Martina, który jest z nami dzisiaj. Zwykły osiemnastolatek. Dostał na osiemnastkę skutera, interesuje się enduro. I dzisiaj trochę pojeździmy, pozwiedzamy sobie, bo tutaj właśnie przyjechał i tutaj mieszka teraz w Los Santos, więc y, to będzie się odgrywało tak, że moi ekipowicze będą mi pomagać z tym, będą, dzisiaj akurat ich nie ma, ale myślę, że już w następnym odcinku się pojawią. A ja jadę w offroad trochę. Martin, dokładnie to Martin, yy, yy, Martin Schmidt, przepraszam. Enduro to on kocha, więc jak, jeśli chcecie, żeby Martin po prostu dostał jakiś motor, jakieś yy, enduro fajne, jakiegoś crossa, to musicie pod tym odcinkiem zostawić dziesięć łap w górę. A jutro kolejny odcinek z tej serii, a nasz skuterek nie daje rady. Już. Martin ma w ogóle gdzieś włosy dziwne. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj odcinek jest niemontowany, bo nie chce mi się montować. Nieważne. Ale właśnie pokażę wam, gdzie mieszkamy. Po prostu teraz gramy na serwerze, który nie jest pełnoprawnie nasz, ale dogadałem się z jego administratorem, że będzie dodawał tam jakieś interiory. A tutaj właśnie jest nasz domek. Tam stoi, to, to stoi duży Fiat. To jest nasz stary B M X. Może go kiedyś naprawimy. Ale tak naprawdę to tutaj mieszkamy. Nie ma interioru, za niedługo może by, będzie dodany. A my lecimy do sklepu kupić jakieś podstawowe rzeczy. No i w następnym odcinku będziemy załatwiać już takie coś jak dokumenty. Bardziej, bo prawo jazdy mamy i dokumenty tak samo, ale w następnym odcinku będzie coś ciekawego z dokumentami, więc zobaczycie. A ja lecę i... O kurde, kontakt development, czyli policja, mo-, policję mogli wezwać, ale tu fotoradaru nie ma, <laughs> X D. Dobra, ale widzowie, lecimy sobie tutaj, tutaj, bo mój przyjaciel mi pisał, że on tutaj właśnie mieszka.
Jego on wyjechał y, gdzieś do Paleto i kazał mi tutaj wziąć ten właśnie spług i mu spługować to tutaj wszystko koło domu, te blachy. Więc my się bierzemy za robotę. Dobra, Martin, ciągnij, ciągnij. Dawaj, ciągnij, ciągnij, ciągnij. Dobra. Przeciągnięte, więc pług odkładamy. Tutaj jest chyba, o tak, wypłata, czyli dziesięć złotych. Yy, będziecie tam widzieć, myślę, że zmontuję już ten odcinek, bo będziecie widzieć tam pasek taki, który yy, będziecie widzieć ile, mon, ile mamy pieniędzy i tak dalej. A, do skutera miałem wlać paliwo. To akurat to dziesięć złotych będziemy musieli wydać na paliwo. Więc jedziemy. O Jezus. No. Dobra. Tankujemy. Dobra. Siu. Dobra, dziesięć złotych zatankowane. Proszę tutaj. Dziękuję bardzo. No i mamy chyba za dziesięć złotych mamy dwa litry do naszego skutera, ale jest taki brudny. W następnym odcinku myślę o tym, żeby pojechać do miasta. A widzicie, ja właśnie Martin chce taki, taki, takiego krosa, jak jedzie przed nami, ale skuter jest lepszy o wiele. Więc jedziemy, bo Martin urodził się w Los Santos, ale mieszka tak naprawdę, mieszkał w Liberty City, a teraz mieszka na Sandy, więc lecimy tutaj. Zium, zium, brum, brum. I z tego serwera myślę, że będą jakieś serie typu Policja versus Złodzieje, ale to nie będę dzisiaj mówił, tylko na jakimś z live'ów. A my jedziemy teraz na lotnisko, bo chciałem sprawdzić speed bardziej, ale chyba teraz sprawdzamy, więc nie będziemy musieli. sto kilometrów na godzinę to jest dwusetka skuter. Dawaj, na koło nie wyciągnie teraz. Jak jest za szybko, to nie wyciągnie. Dawaj, szybko! No, Martin. No i tutaj są takie bardziej szemrane tereny.
Czemu, Martin, ty nie masz kasku? Musimy zainwestować w kask, bo tamten, co był wcześniej, był pożyczony, ale go zostawiłem właśnie u tego mojego przyjaciela. Poznacie go w kolejnym odcinku, yy, więc musicie czekać aż do jutra. Sorry. Ale dobra, teraz zobaczymy na koło, czy wiedzie. Wiedzie, wiedzie, wiedzie. Wiedzie, wiedzie, wiedzie. Dobra, wjechał. Tutaj jest taniej. X D. Dobra, jedziemy. A tutaj właśnie mieszka kolejny kolega, czyli nie, pamię- nie będę wam mówił, jak oni się nazywają, bo znacie ich wszystkich na kolejnym odcinku. No i właśnie ten interior, no, coś z interiorem się dzieje, więc nie będę wchodził. Nieważne. Tutaj jest jego garaż, jest niezły naprawdę. Yy, oni ta, jeden ma takie fajne enduro, po którym jeździmy po specjalnym torze, a mój skuter ma nowe oponki, które sobie kupiłem. A tutaj mamy rampę, na której często ćwiczę coś. Znaczy Martin ćwiczy. No i tutaj właśnie na Sandy to nie ma nic ciekawego, a w następnym odcinku jedziemy już y, do miasta, ale nie mamy prawo jazdy na auto, mamy tylko na motocykl, więc słabo. A zresztą możecie wymyślić albo wejść na naszego Discorda, który jest w opisie i napisać tam, y, albo zrobić prawo jazdy, które będzie mieć Martin. Y, I wtedy, i wtedy będzie taka karteczka, wiecie, o co mi chodzi. Dzisiaj sobie pojeździmy tak luźniutko. Jedziemy. O Jezus! Ktoś zabił tego. Nic ci się nie stało? Halo? Chyba nie. Chyba nic się nie stało. Dobra. Ale mniejsza z tym. Lecimy tutaj na lotnisko, bo jednak tutaj przyjedziemy. Tutaj dużo psów biega, jak widzicie.
Highly paid legal professional.
But I can leave all that shit behind and show you some real street swag.
Yy, o! I właśnie wypożyczamy sobie tutaj kask, które, kaski, które są za darmo, a potem się je oddaje. A tam co się dzieje? Co tu się stało? Co tu jest? Czekajcie, bo tu za bardzo nie widać mapy, więc... A, teraz widać, jednak mi się nie wczytała wcześniej. Więc... A, bo tutaj jest poligon wojskowy teraz. Zapomniałem. Zapomniałem. I tutaj jest też wstęp wzbroniony. Tutaj tylko do hangaru w razie czegoś. A tak to nie wolno. Dlatego, dobra. Na skuter jest taki brudny, że w następnym odcinku jak pojadę do miasta, to wyśmieją mnie. A pytacie pewnie Martina o pracę. Właśnie teraz miałem jechać do Yellow Jacka i się zatrudnić tutaj jako barman i zarabiać. Ale nie wiem, czy mnie przyjmą.
I'll rip you apart. That sex tape of me and my ex almost crashed the site, te lo juro.
Dzień dobry. Tutaj.
Whatever.
Dzień dobry, to pani?
Ah, life is good, you know. I'm trying to help people, help the community, just doing the right thing, you know?
Dniówki mamy, widzowie, a sto złotych tutaj w Yellow Jacku.
Let's keep dreaming.
Więc no interior jest słaby, bo jest i starodawny, ale mniejsza z tym, bo sto dolarów to dla Martina jest dużo, chociaż nie jest biedakiem. To fajnie, bo będzie, jak kiedyś kupi-, jak wynajmiemy mieszkanie, to będzie na opłacanie czynszu.
How's everything? I'm angry. I gave thirty dollars to Parker's Auto Valet last night.
Więc dziękuję.
It's so expensive. I wanted to stay in the car and wait, but my wife wanted me to go to this party with her.
Dziękuję. Yy, Martin Schmidt się nazywam. Proszę mnie zatrudnić, od jutra przychodzę do pracy.
How is everything?
Dziękuję. Od ósmej do
God, I just got a beautiful leather jacket from Fufu as a gift from a nice lady in the community.
y, dwunastej mamy zmianę i za cztery godziny mamy stówę.
You look like a dick to me.
I to jest najlepsze. Więc jedziemy naszym pierdzikiem. I ogólnie jeszcze pani mówiła, że jak coś, to dostawa jutro przyjedzie. Więc któryś z moich ekipowiczów będzie to robił. I tutaj do magazynu. Więc fajnie, fajnie. Jedziemy teraz. Kurde, rura. Czekajcie. Jedziemy. Na koło, kurde. Jedziemy koło więzienia. Tutaj bardzo jest niebezpiecznie.
I William skończył y, osiemnastkę miesiąc temu, dokładnie. Ale wyprzedzamy. Ja się boję, żeby policja mnie nie zatrzymała, bo nie mam kasku znowu. Trzeba wypożyczać. Ale w następnym odcinku za to, co dostaniemy, to sobie kupię kask na pewno, więc nie martwcie się. A nasz skuter to jest naprawdę bossem. Więc jedźmy tutaj. Tutaj. I tu są nasze podjazdy, które jeździmy. Więc to jest bardzo fajnie. Mamy tutaj teren. To jest teren mojego kolegi. Więc dzisiaj trochę zwiedziliśmy. Mamy nową pracę. I poznaliście też Martina. A ja, gdzie jest zachód? A ja przy pięknym zachodzie słońca będę chyba robił miniaturkę i się żegnał z wami. Bo czekajcie, podjadę sobie tutaj, bo pokazałem wam dużo. W następnym odcinku jedziemy do miasta. Yy, po specjalne dokumenty ze szkoły, z której się uczył yy, Martin, żeby odebrać i potem jak przejdziemy z Yellow Jacka, to możemy iść do jakiegoś biura albo prowadzić własną firmę, więc ciekawe, czy wam się będzie to podobało. Ale ja przy zachodzie słońca muszę się odwrócić, żeby zrobić miniaturkę. Się żegnam z wami. Czekajcie. O Jezus Maryja. Dobra, widzowie, zrobiona miniaturka. Myślę, że tak. Widzimy się w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku to już w ogóle, widzowie. To będzie... Nie... Zobaczycie, co tam będzie się działo. Więc, no a widzowie, elo!